To nie jest sportowy Ford. To jest Ford, którego dobrze znamy. Ford Mondeo. Auto klasy wyższej, duże rozmiarami, z nie najgorszymi silnikami, a przede wszystkim zupełnie nowy egzemplarz, który możemy testować, ponieważ jego charakterystyczną i bardzo ciekawą cechą jest nowy silnik. jeden sześć EcoBoost uznawany za najlepszy silnik tej klasy. Turbo doładowany o niewielkiej pojemności, natomiast z parametrami, które powinny wystarczać Fordowi do dynamicznej jazdy po trasach i oszczędnego zachowania w mieście. Czy się uda? Nie wiem, bo korki są bardzo duże, natomiast jeżeli to auto rzeczywiście będzie zużywać tak niewiele paliwa, jak deklaruje producent, może się okazać, że Ford Mondeo, którego znamy, to Ford Mondeo, którego wciąż jeszcze warto poznać. Nasz samochód testowy to wersja Titanium, czyli bardzo dobrze wyposażona. Pięciodrzwiowy liftback z silnikiem jeden sześć. sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, dwieście czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego i cały tydzień, który spędzimy w korku z Fordem Mondeo. Skoro ciągle stoję, to kilka słów o samochodzie. Ford Mondeo jest na rynku już od prawie siedmiu lat. Przez ten czas zdobył sobie popularność zarówno wśród klientów indywidualnych, jak i wśród nabywców flotowych, którzy często wybierają ten samochód jako auto dla wyższej kadry menedżerskiej. Ci pierwsi, czyli nabywcy indywidualni, z pewnością zwracają uwagę na to, jak duży jest to samochód, bo oferuje ogromnie dużo miejsca. Ford Mondeo ma cztery metry osiemdziesiąt osiem centymetrów długości w tej pięciodrzwiowej wersji, pięćset czterdzieści litrów bagażnika. Do tego ogromna ilość miejsca z tyłu i bardzo wygodne fotele z przodu. Wygodne fotele, przy czym te, które mamy do dyspozycji w modelu Titanium, to są fotele opcjonalne. Wersja sportowa wyposażona w regulację wysokości, regulację podparcia lędźwiowego. Zresztą regulacja wysokości jest zrealizowana elektrycznie, w przeciwieństwie do przesuwania fotela przód-tył i kładzenia bądź podnoszenia oparcia. Oczywiście można Mondeo zamówić z całkowicie elektrycznie sterowanym fotelem, ale to już kosztuje ekstra.
W stosunku do standardowej wersji Titanium ten konkretny egzemplarz różni się również paroma dodatkami. Mamy mianowicie opcjonalną nawigację satelitarną z dotykowym ekranem i interfejsem U S B, który pozwala podłączyć iPoda, pendrive'a <clears throat> z nagraną muzyką, co powinno znakomicie umilać podróż, chociaż sam system stereo gra całkiem nieźle. I cóż, Ford Mondeo to auto, którym spędzę, mam nadzieję, że nie tylko w tym korku, najbliższy tydzień.